Advisor dwa cztery siedem Portal to bezpieczna przestrzeń online zapewniająca klientowi szybki dostęp do spraw, dokumentów, faktur oraz zadań wykonanych i zaplanowanych, a także usprawniająca komunikację z kancelarią. Aby nadać klientowi dostęp do portalu klienta, wystarczy kliknąć na karcie klienta przycisk Zaproś do portalu. System automatycznie wyśle zaproszenie e-mailowe. W sekcji Portal klienta sprawdzisz między innymi status zaproszenia oraz datę ostatniego logowania. Na początku klient nie widzi żadnych spraw w portalu. Dostęp do spraw jest nadawany przez kancelarię i może zależeć od funkcji pełnionej przez klienta. Aby udostępnić sprawę, wystarczy kliknąć przycisk Nadaj dostęp w portalu, wybrać sprawę lub sprawy i przypisać je klientowi. Od tego momentu ma on wgląd we wszystkie zadania, spotkania i faktury udostępnione w tych sprawach. W sprawie w zakładce Aktywności widzisz, które aktywności zostały już udostępnione w portalu klienta. Możesz udostępniać dodatkowe aktywności. Wystarczy zaznaczyć odpowiednie elementy na liście i kliknąć Publikuj w portalu. Od tego momentu klient wie, jakie działania zostały już podjęte w sprawie oraz jakie są kolejne planowane kroki. Udostępnianie dokumentów działa w podobny sposób. Wystarczy zaznaczyć dokumenty, które chcesz udostępnić i kliknąć Publikuj w portalu. Następnie zobaczysz listę wszystkich podmiotów mających dostęp do sprawy. Wybierz jednego lub kilku odbiorców, którym chcesz nadać dostęp do tych konkretnych dokumentów i kliknij Nadaj dostęp. Dostaną oni powiadomienie mailowe i mogą zapoznać się z dokumentami. Za pomocą Advisor dwa cztery siedem Portal możesz również dystrybuować faktury. Podczas wystawiania faktury lub w trybie jej edycji wystarczy zaznaczyć opcję Publikuj w portalu. Klient natychmiast zobaczy dokument faktury w portalu klienta. O pojawieniu się nowych elementów w portalu klienta klient jest automatycznie powiadamiany e-mailem. Zobaczmy, jak wygląda to od strony klienta. Po zalogowaniu się do Advisor dwa cztery siedem Portal, klient na stronie głównej widzi swoje dane kontaktowe posiadane przez kancelarię oraz dane kontaktowe do opiekuna. Powyżej widzi podsumowanie liczby udostępnionych spraw, dokumentów, faktur i zadań. Każdy kafelek prowadzi do szczegółów danej sprawy. W widoku konkretnej sprawy klient ma dostęp do podstawowych informacji, takich jak status sprawy, osoba prowadząca oraz model rozliczenia. Widzi również wszystkie udostępnione dokumenty.
faktury oraz aktywności związane ze sprawą. Klient może poprzez portal przesyłać dokumenty do kancelarii, wskazując przy tym konkretną sprawę, której dotyczą. Przesłane dokumenty są obsługiwane w Advisor dwa cztery siedem tak samo jak standardowa korespondencja przychodząca. W swoim profilu klient znajdzie wszystkie dokumenty, które przesłał do kancelarii w ramach wszystkich spraw. Cała komunikacja pomiędzy Advisor dwa cztery siedem a portalem klienta odbywa się w bezpiecznym, szyfrowanym kanale, a dostęp do danych jest kontrolowany przez mechanizmy autoryzacji i uprawnień. Kancelaria może w każdej chwili cofnąć klientowi dostęp do wybranych spraw lub wybranych dokumentów, a także całkowicie zablokować klientowi dostęp do portalu. Advisor dwa cztery siedem Portal zapewnia klientom bezpieczny, centralny dostęp do informacji o sprawach. Dzięki portalowi klient jest na bieżąco informowany, a współpraca z kancelarią przebiega sprawnie i przejrzyście, bez zbędnych maili i telefonów. Advisor dwa cztery siedem to wygodny system zarządzania kancelarią.